Cześć! E-RIOT Trail Pro to kolejny rower marki Ghost, jaki prezentujemy na naszym kanale. Ghost E-RIOT Trail Pro jest najwyższym modelem z serii trailowych rowerów elektrycznych tej niemieckiej marki. Zabawny, zwinny i wytrzymały E-RIOT Trail Pro to idealny rower górski dla tych, którzy lubią akcje i szlaki. Idealne dopasowanie Super Fit i system tylnego zawieszenia Traction Link zapewniają temu e-rowerowi górskiemu te same osiągi, co jego tradycyjnemu bratu Riot Trail. Najważniejszy element E-RIOT, kompaktowy, mocny silnik Bosch pozwala na swobodne pedałowanie od początku do końca szlaku. Wersja Pro charakteryzuje się najlepszym wyposażeniem. Rower zbudowany jest na lekkiej i solidnej ramie karbonowej ze skokiem zawieszenia przód sto pięćdziesiąt milimetrów i tył sto czterdzieści milimetrów. To pełne zawieszenie jest szczególnie wygodne na długich trasach, nawet w terenie alpejskim. System Traction Link zapewnia, że tylne koło nigdy nie traci przyczepności na podjazdach lub zjazdach. Za amortyzację odpowiadają amortyzatory firmy Fox. Z przodu Fox trzydzieści sześć Float Factory Fit cztery E M T B plus. Z tyłu Fox Float D P X dwa Factory. Napęd roweru to dwunastorzędowa kaseta z przerzutką Shimano X T o rozpiętości zębów od dziesięciu do pięćdziesięciu jeden. Warto podkreślić, że sercem roweru jest system wspomagania Bosch. Silnik to Bosch Performance Line C X czwartej generacji z osiemdziesięciu pięciu niutonometrów. Bateria Bosch PowerTube została ukryta estetycznie w ramie. Jej pojemność to sześćset dwadzieścia pięć watogodzin. Ładowanie może odbywać się w rowerze, jak i po wymontowaniu osobno. W standardowym wyposażeniu dostajemy podnoszoną sztycę obsługiwaną manetką na kierownicy. Zwiększa to komfort oraz bezpieczeństwo przy zjazdach. Podsumowując, Ghost E-RIOT Trail Pro jest elektrycznym rowerem górskim, który pozwala cieszyć się bezproblemowymi podjazdami i pozwala rzucać się w zakręty na zjazdach zwinnie i zwrotnie bez obaw. Użytkując ten rower, nastawcie się na mnóstwo godzin wspaniałej zabawy na szlakach. Po ten oraz inne wspaniałe rowery zapraszamy na w w w kropka salon myślnik rowerowy kropka p l.